Hello everybody, przywitam się z wami jeszcze raz, bo już się dzisiaj z wami witałem. Co... Dobra, bateria wymieniona. <laughs> Przerwało mi nagrywanie. Chciałem powiedzieć dzień dobry wszystkim jeszcze raz. W ten bardzo niesłoneczny dzień. <laughs> Centralnie pada, nie? Jak możemy murować, jak pada? Ja nie wiem, czy chłopacy rozebrali tą rurę, bo jeżeli ją zaczęli rozbierać, to w deszczu będziemy ją montować. Może ja do nich zadzwonię. Przecież to jakieś jaja są dzisiaj. Słyszycie? Yy, zadzwonię do Adriana, bo jak Adrian mi zaczął ją szarpać od samego rana, to morderstwo wykonam dzisiaj. Jak ja mam to robić dzisiaj? Ja się dowiemy.
Good morning.
Good morning. Yy, nie zacząłeś jeszcze kuć tej rury?
Nic nie zacząłem, bo pada deszcz.
No właśnie, to nie zaczynaj, bo to nie wiadomo, co tu będziemy w stanie skończyć, wiesz?
Wiemy, czekamy na ciebie na razie.
Bardzo się cieszę. Ja dopiero wyjeżdżam z domu, także za pół godziny będę.
Dobra.
Dobra? I zrobimy jakiś plan.
Bo i tak, no spoko, to czekamy, bo i tak pada.
Dobra, nara.
Bye.
Także ja już się witałem dzisiaj z rana, chciałem powiedzieć, bo zrobiłem krótkiego live'a. Bo filmik, który miał być o siódmej trzydzieści, miał osiemdziesiąt cztery procent, jak wstałem rano. I to nie było fajne. Zobaczcie. osiemdziesiąt cztery procent? Dobrze widać? Zrobiłem zdjęcie tego, bo mówię, co jest grane? Gdzieś się zawiesił się internet, albo aplikacja, albo nie wiem co. Ale tak czy siak e, zrobiłem live'a, bo wiem, że dużo ludzi czeka tak naprawdę na tą siódmą trzydzieści. To już jest taki, wiecie, rytuał, taka tradycja e, dla wielu, więc ja e, mam wielki szacunek do wszystkich, którzy mnie oglądają, m, wspierają i pomagają mi się rozwijać. I mm, nie czułbym się fair, gdybym was zostawił w ten sposób, więc e, zrobiłem tego live'a krótkiego. Mam nadzieję, że chociaż na chwilę uzupełniłem lukę. Jeżeli chodzi o plany na dzisiaj, no to ja nie wiem, jakie będą plany. Łazienkę wczoraj skończyliśmy i to możecie zobaczyć sobie w odcinku poprzednim, bo bardzo fajnie wyszło. Bardzo mi się podoba. Czy ja mogę już odpalić bolida? Mogę. I to jest, to jest super, że skończyliśmy tą łazienkę. Pani zadowolona, wszyscy zadowoleni. E, tu mieliśmy plany przepiąć rurę, ale jeżeli pogoda będzie jaka będzie, to nie wiem, czy my tą rurę przepniemy. Wczoraj zrobiliśmy część instalacji na koniec dnia do tej nowej łazienki.
Słuchajcie, do, do dwunastej pada. Jeżeli chodzi o sapi-, samo pi-, przepięcie rury, to mi się wydaje, że my to ogarniemy. Yy, tam cztery godziny to nie jest jakiś problem dla nas. Później cały tydzień jest w miarę okej. W poniedziałek planujemy zrobić podsypkę, tak aby mógł, e, nasz inżynier powiedzieć nam, że możemy lać beton. Ja zamówiłem cały towar wczoraj. Piach, cement, sharp, e, sand, wiecie, e, podkład, tak zwany M O T, to wszystko mam zamówione. I to przyjedzie do nas w poniedziałek. Ogólnie tam już zaczyna brakować trochę miejsca. Ale wiecie, im szybciej to kupię, tym lepiej dla projektu, ponieważ pieniądze, pieniądze, pieniądze. Chodzi o pieniądze, że te materiały nie będą tak mi windowały za chwilę do góry, albo będę dopłacał do produktu. Więc zakupiłem to od razu, żeby później nie było, że jeszcze chwi-, jeszcze troszkę podniosą, jeszcze trochę podniosą, więc od razu ogarnąłem ten temat, aby mieć to wszystko za sobą. Czy ja wziąłem izolację? Nie wziąłem izolacji wczoraj. Jaba, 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 jaba. Potrzebuję izolację. O tym zapomniałem. Tak jak teraz z wami gadam, sobie przypomniałem, że ja tego nie wziąłem. Ale to, to mogę załadować na samochód, nawet teraz, po drodze. Niech to sobie już tam stoi. Więc plan jest taki, że dzisiaj nie wiem jeszcze, co zrobimy. <laughs> Bardzo ładny plan. Na pewno pójdziemy na śniadanie. Choć wziąłem sobie gołąbki, zobaczcie, z domu. I to niezły talerz. Odmroziłem wczoraj, bo robiliśmy porządki w zamrażarce i mówię, a co to jest? I odmroziłem to sobie na dzisiaj. Więc ja to na pewno wciągnę w ciągu dnia. W poniedziałek mamy plany takie, żeby tam przygotować cały grunt. Słuchajcie, bo ja we wtorek wyjeżdżam, więc jeżeli ja na przykład byłbym w stanie zatwierdzić, e, z inżynierem, że tam wszystko jest ok, to chłopacy ogólnie mają, wiedzą, wiedzą, co mają robić, tak? Jeżeli mnie nie będzie i będą jakieś pytania, no to wtedy ewentualnie zostaje jakaś, e, rozmowa na telefon przez, nie wiem, zobaczymy, słuchajcie, to jest właśnie ten cały chaos, bo pogoda nam koliduje trochę. Jeżeli pogoda by była dzisiaj ok, to wtedy by było wszystko ok. Ale już widzę następne pół dnia poślizgu. I nie możemy nic z tym zrobić. To jest, tak to jest z takimi projektami, nie? Jesteście zależni od pogody. Ścian nie możecie postawić, e, fundamentów wykopać, e, pos-, posadki zrobić, wiecie, bo to wszystko wymyje. Szkoda waszej pracy, nie? Więc musimy to zrobić w takim momencie, żeby to złapało, żeby ta woda nam nie uszkodziła naszej pracy. Murować dzisiaj ścian to nawet nie ma sensu, bo wczoraj były próby murowania i co chwila nam jakiś deszcz po prostu spadł na głowę i wymywało nam zaprawę, więc totalny chaos. Po co, po co w ogóle to robić, jak trzeba poprawiać? Te pustaki się później nie trzymają, przesuwają, wiecie. Więc musimy, musimy tak zrobić, żeby zrobić coś, ale nie, nie powtarzać tej roboty, którą właśnie wykonaliśmy, nie? Więc może otworzymy dzisiaj na przykład ten budynek. Możliwe. Otworzymy go na tyle właśnie, Otworzymy go na tyle, żeby można było na przykład w poniedziałek obstawić. Nie, nie, nie zrobimy tego, bo jeżeli my dzisiaj otworzymy tą ścianę, a nie mamy posadzek, a kurde no, i to taki co, będziemy wietrzyć ten dom? Wolałbym mieć już tą wylaną posadzkę, bo taki był plan. Dopiero wtedy zająć się yy, wyburzaniem ściany. Nie wiem, zobaczymy. Pojadę na robotę, dogadam się z boysami, oni mają swoje mózgi, więc jak będzie taka burza mózgów, to na pewno coś wymyślimy. Ja tak to zostawiam, bo ja sam tutaj dzisiaj z rana nic nie wymyślę. <laughs> Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia za chwilę. Ciao! <laughs> Ej, <clears throat> chciałbym powiedzieć, że jestem strasznym łakomczuchem normalnie. Ja nie wiedziałem, że ja aż taki jestem. Wypiłem drinka, wypiłem kawę wcześniej w domu i mówiłem, że te gołąbki zostawię na później. <laughs> Ja sam się oszukałem. Ja już dwa zjadłem. Nie wiem, kto robił te gołąbki. Czy to jest, są teścia chyba gołąbki, ale bardzo dobre. Także, panie Zbyszku, jak tylko pan przyjedzie w sobotę, to pojedziemy do sklepu po kapustę. <laughs> Idę do Travisa, bo zapomniałem o tej izolacji. Więc muszę wziąć cztery sztuki, tak? Tak. Matko Boska, Częstochowska, pada mi na plecy, jak ja nie lubię, jak pada mi taki deszcz. Czasami lubię, czasami nie, ale teraz to nie, za wcześnie rano. Dobra, słuchajcie, kupiłem cztery i najlepsze jest to, że cała ciężarówka przyjedzie do nas tego towaru, nie? <laughs> Gdzie oni to postawią? <laughs> Oh my god. Trzeba ogarnąć to chyba w pierwszej kolejności, bo w poniedziałek będzie babol. Postawią nam to na ulicę. <laughs> Także działamy. Eee, dzień dobry. Cegła już jest, słuchajcie, nawet nie zdążyliśmy tutaj jej ustawić. Kibelek też jest, słuchajcie, mamy już teraz pełen wypas na budowie. Nie musimy chodzić do klienta. Szkoda, że nie przesunął tego mi tam bardziej w, ten, w tą stronę, bo tutaj te wszystkie całe miejsce będziemy musieli nieźle wykorzystać ogólnie na worki i na wszystko, co tylko się da.
Idę opieprzyć chłopaków, czemu nie robią. To jest taka ładna pogoda. Czemu robota nie idzie? Co tu się dzieje? Chowają się gdzieś tam za rogiem i nie wiedzą, co teraz zrobić. Jak zareagować. <laughs> Już mi jest zimno, słuchajcie. Sprawdziliśmy pogodę. Jedziemy na śniadanie i sobie tam posiedzimy w ciepłym. Plan jest taki, że jak, bo już przestaje ogólnie, już jeszcze jakieś kropelki się pojawiają, ale ogólnie może nam się uda chociaż dwie, trzy linie pustaka postawić. Na pewno przepniemy tą rurę dzisiaj. Chłopacy, jak tylko wrócimy ze śniadania, zaczną mi to odkrywać, a ja wejdę do łazienki i odepnę ładnie wszystko, co jest w łazience, abyśmy mogli tutaj swobodnie sobie to podpiąć, także nie powinno być z tym problem. Lecimy na śniadanie. Oh, baby. Jest pięknie, jest, wszyscy, wszyscy są zmarznięci. Dojechaliśmy, dzisiaj zwiedzamy nowe miejsce, słuchajcie. E, miejsce nazywa się Palace Cafe. <laughs> Let's go. Zobaczcie, jaka piękna kawa. Uśmiecha się do mnie. A, a ta się uśmiecha?
Czekaj, bo tam jest
Ta się nie uśmiecha. Ta się uśmiecha. Ta się uśmiecha. <laughs> Ta się uśmiecha. Bardzo fajne miejsce, powiem wam. Przywitali nas jak gości specjalnych. Mamy tutaj nawet stolik specjalnie dla nas. <laughs> Dobrze, słuchajcie, jestem na łazience. Aby się dorwać do tej rury, muszę zdemontować ten kibelek. Zaraz się wszystko okaże, co tam się kryje za tymi szafkami. Chłopacy zaczęli kuć rurę i już uciekli, <laughs> bo zaczęło padać. Zobaczcie, co się dzieje. Tragedia po prostu. No nic. Może przestanie dzisiaj padać. Trzeba najpierw silikon jeszcze obciąć, zanim go podniosę, żeby nie było lipy. <laughs> Dzwoni do mnie kierownik. Hello? Jak, jakbyś wziął jeszcze jakieś klucze hydrauliczne, to bym był ci wdzięczny. Ty, co ty masz z tym głośnikiem? Co? Co? Nie dogadam się normalnie, słyszycie go? Halo?
No,
Gdzie ty jesteś?
w samochodzie.
A, Jezu, przyszedł. Dzień dobry.
Telefon mi zmógł, dlatego pewnie.
<laughs> A, weź ten, klucze hydrauliczne jeszcze od niego. Dobra. No, dzięki. I powiedzcie mi, jak ja mam się tutaj dostać. Chciałbym dostać się do zaworku, który nie wiem, czy w ogóle istnieje gdzieś tam. A zbiornik ogólnie to otwiera się do góry, nie? Ale on się nie otwiera. Trzeba było całą półkę zdjąć, zlew, boksa, żeby dostać się tutaj, słuchajcie. Nic z tym nie zrobię.
Dobra, słuchajcie, niespodzianka. Więc rura do kibla, ja kibla już nie muszę zdemontowywać, bo mam tu do, dostęp, więc zostawiam go na razie w pozycji, która jest. E, rura od, od zlewu jest podłączona na flexi, schodzi w dół. Pokażę wam resztę na dole. Już teraz wiemy, do czego są te rury. I szeryf. Dobra, i teraz słuchajcie. Rura od prysznica ogólnie raz jest spadek w tamtą stronę, raz w tą, raz w tą, raz w tą. Ten prysznic nie schodził tak jak trzeba, to, to daje sobie rękę obciąć. A mogę wam powiedzieć dlaczego.
Uwaga na głowę.
Nie, jak macie jakieś obrzydzenia, to nie patrzcie.
Proszę safety.
Zobaczcie, co tu się dzieje.
Mniam, mniam.
Miam, miam. Cała rura jest zapchana. I teraz, poczekaj, nie, nie tłucz.
Uwaga na głowę.
To jest ta rura nasza, która idzie tutaj do prysznica, tak? Ta rura nie wiadomo do czego jest. O, nie wiem. Jest przy samym kibelku, jej tam nie widzę, nie wiem do czego ona jest. Może ona jest do kondensu od bojlera, nie mam zielonego pojęcia. Ale tu zapiankowali i najprawdopodobniej zapiankowali coś bardzo ciekawego, więc taką to szybko zaraz odpiankuję. Tam musi być jakiś trójnik, bo jakoś tą, ten zlew z tym prysznicem podłączyli, nie? Wszystko zaraz odkryjemy. Ogólnie sam montaż e, prysznica to sami widzicie. Angielski standard. Co możemy z tym zrobić? Na chwilę, czekaj. Tak? Już wyrwał tą rurkę ogólnie. Ale zobaczcie, jak było kolanko wstawione. Dlaczego tu się robił syf?
No tu jest taka mała rureczka tylko.
No tak niech zostanie, bo to jest kondens. My ją, później ją przerobimy, no.
Okej, to tylko tą środkową skuś. Okej.
To jest dom wariatów. To komuś się pomyliło. <laughs> Powiem wam tak. Jak jest pięciu ludzi, to ja nawet nie wiem, kiedy ta robota została zrobiona, nie? My mamy już wszystko przygotowane. I nie wiem, co ja mam robić. Muszę jechać do sklepu po rurę. Podepniemy już prysznic. Przewiercimy się na zlew, bo tam ktoś odjechał trochę daleko z myślami. <laughs> Więc nie do zaakceptowania. Poprawimy to od razu. Przecież tak nie może być. Widzieliście ten trójnik? Tak wygląda cała instalacja. <laughs> Więc rozumiecie, że jak spłukujecie wodę pod zlewem, to czy przynajmniej tak było teraz, to pod prysznicem bulgotało. <laughs> Już wiecie dlaczego. Bulgotało. <laughs> Dzień dobry, rurki. A gdzie wy gdzie idziecie, moje drogie? Dobra, weźmiemy z jedną lub dwie. Wziąłem cztery w ogóle, nie wiem po co. <laughs> Tak mi się jakoś kliknęło. Więc mamy rurki, słuchajcie. Pogoda wcale się nie poprawia. Nie oszukujmy się, raczej dzisiaj z murowania nie będzie, nie będą nici. Wziąłem, co ja wziąłem? Kartonik, jakiś pierdół. Oczywiście za dużo, znając życie. Ale ja lubię mieć zapas, bo później trzeba wędrować.
Jakiś pierdół, więc wszystko mam. Idziemy na tą łazienkę. Musimy się przewiercić na nowy odpływ od zlewu, no bo nie może to być tak zrobione jak było. Wszystko za chwilę będzie poprawione. Let's go. Byłem jeszcze raz w sklepie. Musiałem kupić kolanko i zaślepki, że nam, żeby nam jakiś gruz nie wpadł do tych rur. I ile razy jeśli zszedłem i wszedłem do góry, to jest chyba jakiś rekord świata. Tej, tyle, takie ćwiczenie na nogi, dobra sprawa, powiem wam szczerze. Także nalatałem się, buty nazakładałem, nazdejmowałem. Tutaj już mamy, słuchajcie, porobione odpływy, tu przerobiony prysznic ogólnie. Mamy wentylację wrzuconą, ale to jeszcze chwila, na zewnątrz też się dzieje. O! Mamy za krótką rurkę. <laughs> Trzeba ją przedłużyć. Powiem wam, dziur, a dziur. Ile my mamy już dziur w tych ścianach? Powyjmowaliśmy stare rury i w ogóle musiałem się przewiercić do nowej rury. W ogóle chyba te rury, które tutaj są, tamta dziura to jest jakaś stara rura w ogóle, bo jeszcze jedna jest pod szafką. Będzie trzeba ją zalepić, wiadomo, nie? Ale trochę tego jest. Dobra, słuchajcie. Takiego magicznego trapa wyrzucamy do worka, a prostego trapa włożyliśmy tutaj w miejsce, gdzie powinien być. Yy, I tyle, zamykam. Czyszczę tą szafkę, kibel też podpięty, słuchajcie, rura jest włożona, nowy flexi włożony, nic tu nie cieknie. Tak naprawdę kibel mi się dosunął w ogóle do, do szafki bardziej. Przykręcam go, zakładam panele, sprzątam, schodzę na dół. Pokonaliśmy to. Job done. Teraz idę na zewnątrz wam pokazać. Leci woda, Boże, jeden leci, Ewa! Ej, Adrian, woda jest!
Dziwne, jakby nie było.
<laughs> Także leci. Poszedł kibelek. Tak wygląda studzienka w Wielkiej Brytanii. A tak wygląda Stachu na drabinie. A tak wygląda Adrian. Rurę mamy zmontowaną, zobaczcie. Pion cały wymieniony do, do tego momentu, gdzie trzeba było. Nowa rura bezpośrednio do kibla, nowa rura do umywalki. Jeszcze tylko zapięcia trzeba założyć. Będzie pięknie. I co? I murek. Ogólnie dużo żeśmy nie pomurowali, bo tylko jedna linia. Ale mamy przygotowane wstępnie tutaj ziemię. Jak przyjedzie M O T w poniedziałek, no to wysypiemy, utwardzimy, wrzucimy piach, położymy membranę, wiecie. Tutaj sporo się wydarzy. I będziemy czekać na inspektora, który będzie po południu, więc jak przyjedzie, przyjdzie, no to powinien mieć to wszystko już gotowe, bo z samego rana jest dostawa, także powinniśmy sobie z tym spokojnie poradzić. Tam mamy rury przygotowane. Najgorsze za nami. I chyba będziemy się żegnać. Ja wam życzę miłego weekendu.
Bo wy to oglądacie w sobotę, więc miłej soboty i wieczoru i poranka. Zobaczymy się we wtorek rano, bo będzie odcinek z poniedziałku. A później to już niespodzianka, bo może pojawią się jakieś odcinki, ale już nagrywane pewnie telefonem. Bo wiecie, ja mam słabego laptopa i składanie filmów na laptopie to jest jakaś porażka, więc najprawdopodobniej jak będę nagrywał, to nagram wszystko swoim pięknym iPhone'em. <laughs> Miłego weekendu. Do zobaczenia. Cześć.